Szczęść Boże, witajcie. Mamy dzisiaj wtorek, piątego sierpnia. Posłuchajcie fragmentu z Ewangelii według świętego Mateusza. Skoro tłum został nakarmiony, Jezus zaraz przynaglił uczniów, żeby wsiedli do łodzi i wyprzedzili go na drugi brzeg, zanim odprawi tłumy. Gdy to uczynił, wyszedł sam jeden na górę, aby się modlić. Wieczór zapadł, a on sam tam przebywał. Łódź zaś była już sporo stadiów oddalona od brzegu, miotana falami, bo wiatr był przeciwny. Lecz o czwartej straży nocnej przyszedł do nich, krocząc po jeziorze. Uczniowie, zobaczywszy go kroczącego po jeziorze, zlękli się, myśląc, że to zjawa. I ze strachu krzyknęli. Wtedy Jezus odezwał się do nich: Odwagi, ja jestem, nie bójcie się. Na to odpowiedział Piotr: Panie, jeśli to Ty jesteś, każ mi przyjść do siebie po wodzie. A on rzekł: Przyjdź. Piotr wyszedł z łodzi i krocząc po wodzie, przyszedł do Jezusa. Lecz na widok silnego wiatru uląkł się i gdy zaczął tonąć, krzyknął: Panie, ratuj mnie. Jezus natychmiast wyciągnął rękę i chwycił go, mówiąc: Czemu zwątpiłeś, małej wiary? Gdy wsiedli do łodzi, wiatr się uciszył. Ci zaś, którzy byli w łodzi, upadli przed nim, mówiąc: Prawdziwie jesteś Synem Bożym. Gdy się przeprawili, przyszli do ziemi Genezaret. Ludzie miejscowi, poznawszy go, rozesłali posłańców po całej tamtejszej okolicy, znieśli do niego wszystkich chorych i prosili, żeby przynajmniej frędzli jego płaszcza mogli się dotknąć. A wszyscy, którzy się go dotknęli, zostali uzdrowieni. W tej Ewangelii widzimy Jezusa, który modli się podczas gdy uczniowie walczą z żywiołem. On tam jest, On tam trwa. Pan Bóg, niezależnie od tego, co się dzieje wokół nas, co się dzieje w naszym życiu, to nieustannie wstawia się za nami. On jest dla nas takim schronem, w którym możemy się schować, niezależnie od sytuacji, w której jesteśmy i od tego, co się wydarza. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Dobrego dnia. Szczęść Boże.